Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Doknes, nie pytajcie, czemu jestem w tym, tej samej bluzie, bo po prostu... Dobra, nie stać mnie, okej? Niech będzie. Więc zostawcie łapkę w górę, jak dobijemy pod tym filmem dziesięć tysięcy łapek w górę, to sobie kupię nową bluzę. Taką mam nadzieję, przynajmniej, że to starczy pieniądze.
No bo za każdą, za każdą jakby lajka jest jeden złotych.
Pieniądze.
Nie wiem, czy tak u ciebie też tak to działa? Chyba tak, co nie?
U mnie to chyba w groszach to liczy.
W groszach.
Ale dzisiaj jesteśmy na Torze Śmierci wraz z Żelaznym.
No to cześć w ogóle, siema. Dzień dobry!
Jakby się ktoś jeszcze nie skapnął po tym głupim głosie. I będziemy próbowali się ścigać.
Dzięki.
Zobaczymy, kto z nas jest prawdziwym Minecrafterem, bo nie wiem, czy wiesz, Żelazny, ale skilla Minecraftera testuje się na podstawie tego, jak dobrze mu idzie w parkurze.
<laughs> O, ty chcesz ze mną próbować? Spoko, kur, spoko.
Tak, jesteśmy sobie tutaj na lobby, więc gra się zaraz zacznie, ale chyba nie ma co czekać. Arena zaczyna się za trzy, dwa, jeden i uwaga, i nie zaczęła się? A nie, zaczęła się, dobra, jest wszystko git.
Jestem runnerem, czekaj, ru runner, co robi runner?
Mapa to Jungle Base, nic mi to totalnie nie mówi, bo nie jestem e, niestety magikiem, by na podstawie nazwy e, oceniać całościową mapę. Good luck, guys, coś napisano na czacie. Prepare to run, dobra, Żelazny, słuchaj, mamy challenge.
Mamy challenge, dawaj, dawaj, gdzie ty jesteś w ogóle, krowo?
Liczymy, liczymy, star liczymy stary punkty, komu, komu lepiej pójdzie, o nie, o nie, o nie, dobra, wiesz co, trochę, trochę zepsułem, no on ogólnie, ten typ tutaj aktywuje pułapki, my musimy, wiesz, jak najdalej przebiec, musimy sobie jakoś poradzić, musimy być szybsi niż on.
Tu jesteś, krowo, no. Co tu się robiło? Czekaj, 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 czekaj. A!
Ja tutaj biegnę przez pole minowe i on gdzieś tam został z tyłu, ej, on jest naprawdę jakimś turbo, turbo, turbolamusem, oj kurde, ale co ty tam z tyłu zostałeś?
Ej, bo mi nie idzie, on, on jakby, on się chyba na mnie uwziął. Poczekaj za mną, no chwilę, no!
I poczekaj za mną?
<laughs> Poczekaj!
<laughs> Stary, ja nie jestem za tobą, tylko przed tobą.
Czekaj.
Nie, ja, nawet jakbym był za tobą, to bym na ciebie nie czekał, okej?
No bo to, no. Ale to poczekaj przede mną!
Ale ja mam skilla, ale ja jestem kozakiem.
Nie masz skilla, raz ci coś w życiu wyszło!
Wow! No nie wiedziałem, że zepsuję to w tym momencie! God damn it.
Dobrze, raz ci coś w życiu wyszło, już gadasz, kurde bele. Dobra, no. Nie no co?
<laughs> Biegnę cały czas do przodu.
Czemu się na mnie uwziął? Co to jest za człowiek w ogóle, no?
<laughs> Może stary, to jest twój hejter. W sumie bym się nie zdziwił, no bo e, trudno cię jest polubić, oglądając cię na YouTubie. O nie, co to w ogóle był za skok?
Okej.
Ej, już pierwsza osoba skończyła mapę, to jest naprawdę podejrzane, okej, podejrzane jest to, jak ja wpadłem.
Że ja nawet w połowie nie jestem. Gdzie ty jesteś? Przed czym ty jesteś? Ja jestem przy jakichś emeraldach.
Ja biegnę, stary, cały czas dalej, dobrze mi idzie, fajnie się bawię, a ty jesteś, stary, chyba na samym tyle.
Pamiętasz? Pamiętasz emeraldy, na których się jakby podskakiwało na kilka bloków do góry?
Tak, to było, stary, pół mapy temu.
<laughs> Pół mapy temu.
Nie chcę ci nic mówić. Trochę mnie to martwi, Żelazny.
Ej, ale ja... <laughs> Czekaj, ja muszę przypomnieć sobie, czym był park.
Ty nie jesteś stary Minecrafterem, ty jesteś noobsterem.
Jak nie jestem Minecrafterem? Nie no, ej, ej.
Ty stary, wiesz co? Może ty powinieneś faktycznie tylko siedzieć i układać klocki. Może do tego tylko jesteś stworzony.
Ale mi wychodzi układanie klocków, no.
Dobra, więc jeden zero dla mnie. Lecimy dalej.
Wygrałeś?
Czas na kolejną mapę. Tym razem, Żelazny, mam nadzieję, że się wygrasz trochę większą ilością skilla niż chwilę temu.
Tym razem to ty nie masz szans, okej? Tak to zostawmy.
I...
Okej. Niech będzie. Cały czas coś mi w ogóle strzela w ucho od kilku dni. Jeżeli jesteście lekarzami, to możecie mi powiedzieć, co się dzieje z moim uchem.
Wiesz co, mi się wydaje, że to jest dełapkoza, aczkolwiek nie wiem do końca.
Dełapkoza? Brak łapek w górę?
To może być. Tak, tak, to może być tym spowodowane.
Kurde, to brzmi poważnie, stary, no.
Brzmi i jest poważne, wiesz co, nie wiem czy... Więc no...
Wow! Dobra, nice. Stary, czy ty to zdołałeś przeżyć, czy nie?
Stary, jakby już jestem na dalej kawałek, więc ja cię zaraz dogonię i ja jestem tego pewien, jakby...
Okej, okej, trzymam za ciebie kciuki.
Czemu ktoś ma wielką flagę Polski? Czemu ktoś ma wielką flagę Polski?
Pyk.
Patrz, tu jesteś Polacy, kurde, ziomek.
No stary, no a czemu tu mają nie grać Polacy? Oczywiście, że mogą tutaj grać Polacy.
Bo to jest angielski serwer, Polacy grają tylko na polskich serwerach.
O nie, naprawdę te, te złote się wyłączały?
O, jesteśmy w tym samym miejscu!
On...
Jest! Mamy to.
Gonisz mnie?
Tak, gonię cię, nawet już przeszedłem przez to złote.
O nie, o nie, stary, ale nawet nie myśl o tym, żeby miał jaki...
Mamy to.
O nie! Spadłem!
Dobrze, dobrze, czekaj, jesteśmy na kolejnym checkpoincie, tak!
O nie! O nie, ale mam przechlapane. Dobra, dobra, to trzeba w takim razie będzie to inaczej rozegrać.
Dobrze!
Znaczy nie, może nie będę używał teraz boostów jeszcze.
Powiedzieć ci coś jeszcze?
Potem sobie użyję...
Jestem na czwartym miejscu, na czwartym miejscu!
Ty jesteś na czwartym miejscu.
Jestem na czwartym miejscu!
Chyba od tyłu licząc, stary.
No, no, tak, kurde.
Mi się nie wydaje.
Od tyłu to ty jesteś, kurde.
Ogólnie nie, nie wiem, czy wiesz, ale żelazny to synonim yy, słowa słabiak.
A wiesz, że Doknes to po łacinie jakby przegrany? Tylko, nie wiem, to jest...
Ta. Twoje, twoja matka.
Że rzadko się to słyszy. To, I to ja jestem niemiłym osobą, tak? W sensie super, bo zawsze ty, ty na mnie zwalasz, że jestem tu najbardziej niemiłym, ale tutaj się wszystko teraz pokazuje.
Tak.
Nie no super, dobra, jestem do, tak z przodu, że nie masz mnie nawet opcji dogonić. Czy widziałeś na swojej mapie jakby lawę?
Ale gdzie jesteś? Lawę?
Nie widziałeś? I na... Nie oszukuj.
Znaczy, jestem w jakichś cave'ach.
Jakiś cave'ach. Dobra, teraz jestem w cave'u.
A jestem na lawie, no!
Teraz jest... A, teraz dopiero tam wiesz.
O nie, co ty gadasz, że będzie jeden jeden? O nie! O nie, okej. Spokojnie, troszkę bardziej się przyłożę do tego zadania zniszczenia ciebie.
Spokojnie, spokojnie. Ja nie wiem, co ja teraz mam zrobić, bo tu jest jakieś dziwne miejsce, w którym...
I dobrze, i dobrze, i nie wiedz. O nie, tu jest woda, o nie!
O, dobra, wiem, wiem! Jaka woda? Jesteś za mną, przede mną chyba już!
Tak?
Jaka woda, jaka woda, jaka woda? Gdzie woda? Czekajcie, czyk, czyk.
Ta woda, do które, w której się ginie, jak się...
Tu jest woda! O nie, ja mam shadery, nie widzę tej wody!
<laughs>
O nie! <laughs> Nie wolno!
Nieprawda, stary, jak na to oczywiście, że oszukujesz. Ja mam shadery i widzę wodę.
Ja jej kompletnie nie widzę, to jest wszystko tak ciemne!
Wow! Skończyłem!
No nie, Doknes!
Pyk! dwa zero! dwa, dwa zero?
Do, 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 do...
Czy coś? W każdym razie żelazny jest lamusem. Kolejna mapa Legacy. Nie wiem, czy to chodzi o to, że ona jest legalna w przeciwieństwie do innych, czy jak, ale...
W przeciwieństwie do ciebie, bo nie masz piętnastu lat, w sensie, lec, tak.
No ale na pewno będzie spoko, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, żelazny, masz raz szansę, by pokazać, że jednak nie jesteś dnem.
Yy, wiesz co, to raczej ty musisz mi udowodnić, że potrafisz przegrywać, yy, bo, bo póki co nie, nie możesz mi tego udowodnić, bo jakby wygrywasz.
<laughs> Okej, ale po co ja ci mam stary pokazać, że umiem przegrywać? Jak przegram, to ci pokażę, że umiem.
Bo musisz pokazać swoje dobre serce. Nie, pokaż mi swoje dobre serce. Daj mi chociaż...
Ale na razie to mi się wydaje, że trudniej jest wygrać niż przegrać, wiesz, stary?
Ja ci powiem tyle, ta mapa jest z żelaza, zauważyłeś?
Okej, stary, jestem pierwszy, chyba.
Nie ma opcji nawet!
Nie, nie jestem pierwszy, jeszcze są przede mną, lol.
Jak tu się skacze? Co to jest za dziwna mapa? No, o, dobra, jestem, jestem, jestem.
O, a gdzie jesteś?
Ej, nie, dobra, to ja jestem pierwszy. Nie wiem, <laughs> jestem gdzieś do góry.
Chyba, chyba daleko za mną, chciałeś powiedzieć.
Cicho!
O nie.
Spokojnie jeszcze. Ja, ja cię kiedyś wezmę, wiesz co?
O nie! Wow! Udało mi się to przejść, udało mi się, nice. Nice, jest git, jest dobrze.
Jak tam będzie gdzieś woda, to jestem znowu, kurde.
O nie. O nie! Bałem się, że ten dispenser wystrzeli, ale spokojnie, wszystko gra, wszystko jest git. O nie, naprawdę musiałem w ten jeden, jedyny klocek. O nie, jak na to T N T natrafiłem! Ej, to jest po prostu jeden wielki niefart, okej?
Mam jeszcze szansę, mam szansę, mam szansę, mam szansę, wygonię cię! Wygonię, dogonię cię, wygonię przy okazji też.
Wygonię!
Też cię wygonię przy okazji. Dobra.
Weź ty nie rzucaj nawet takimi hasłami, bo brzmi to co najmniej jak podtekst. O nie!
Okej.
Spadłem! Co? I odtąd mam zacząć?
Gdzie ty jesteś?
Ej!
Za mną chyba? Czekaj, za mną? Nie no, co ty nadal jesteś z przodu, no!
A... <laughs>
Ja myślałem, że ty się cofnąłeś teraz do tego checkpointa, co ja, ty nadal jesteś na dwa chyba checkpointy do przodu. No nie, no nie wiem, no strzelam, no, bo byłeś przy jakiejś dzikiej...
A skąd wiesz? A skakałeś już po takich zielonych emeraldach?
Jakich zielonych emeraldach był?
Ojej, już żelazo, przecież ty, ty już przegrałeś!
No chyba, że nie, na początku były takie zielone em emeraldy.
Ej, skończyłem jedenasty, jedenasty, to który ty będziesz ostatni chyba?
Ja nie chcę tych parkurów już, czemu ty chcesz nagrywać jakieś parkury, no? Przecież to jest porażka, daj mi chociaż skończyć to.
Dobra, lecimy do kolejnej mapy, spokojnie.
<laughs> To jest tak...
Skoro mamy wynik e, trzy do zera, to myślę, że czas się jeszcze bardziej pogrążyć.
To nie jest taki wynik, bo Doknes po prostu nie wstawia do odcinka. Doknes nie wstawia do odcinka w rund, w których ja wygrywam. I dlatego tak się wam wydaje, <laughs> że on że jest trzy zero.
Tak. Mhm. Stary, to najgłupsze wytłumaczenie, jakie w ogóle mogłeś znaleźć na tą chwilę. Tylko na tyle cię stać, naprawdę?
<laughs> Jest, jest trzy dwa i to jest runda o remis.
Okej, okej.
<laughs>
To nie jest stary runda o remis. Jest trzy zero.
Doknes was kłamie. Nagram swoją perspektywę, pokażę wam.
Jest trzy zero.
Nie.
No to nagraj swoją perspektywę, czekam na to, stary.
Nie, zmontuję to jakoś wy...
Pyk! Wow! Wow, wow, wow!
Co to było w ogóle? Co tu się stało?
Nice! Ej, naprawdę, ja sobie wyobrażam, jak ja głupie miny robię, jak się tutaj napinam, ale...
<laughs>
A! Ale naprawdę to jest bardzo emocjonujące, bo mega walczę o to, by być pierwszym jednak, nie?
A wiesz, jakie robisz miny? Miny przegranego, bo zaraz przegrasz, tak jakby.
Nie wiem, ty, stary, robisz miny, jakbyś miał twarz z żelaza.
Bo mam twarz żelaza i się tego nie wstydzę, ponieważ żelazo to jest najlepsza rzecz na świecie, a nie jakiś tam, nie, nie, nie wiem nawet co, Doknes.
Wow, ej, ja to naprawdę się czuję takim kozakiem w tego parkiera, że to w ogóle głowa mała.
Nie umarłem od trzydziestu sekund, także na luzie myślę, że cię jeszcze dogonię.
Okej. Ja jestem stary w jakiejś jaskini, jestem...
Ja też w jakiejś jaskini, dobra, mamy to, mamy... Nie! Ktoś mi podrzucił coś, dobra, jest dobrze.
Okej.
Uhuhu, dogonię cię jeszcze, dogonię cię, chociaż raz.
Okej.
Doknes, no, jest trzy dwa, wiesz dobrze, że no, jeśli teraz wygram, jak teraz wygram, to będzie remis, no.
Nie, stary, nie, ale weź już sobie, weź już sobie daruj takie ten, bo w każdym odcinku każdy mi próbuje wmówić, że oszukuje.
Remis będzie, więc jak wygram, to będzie super, dobra. Jest...
Wow, ej, ale to było kozackie!
Jesteś w neterze?
Nie, ale jestem pier... Znaczy tak, jestem w Netherze, ale jestem pierwszy do tego jeszcze w ogóle.
Nie możesz być pierwszy, bo... Ej, jestem za tobą! Jestem dosłownie pięć kratek za tobą!
I, jak ty jesteś... O nie!
Odwróć się! Tak! Tak!
O nie! O nie! O nie!
Tak, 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 tak!
O nie! O nie!
O nie, o nie.
Spadaj, spadaj, żelazo.
Czekaj, on cię, on cię jeszcze weźmie, on cię weźmie, ten gość, co tym steruje i on cię zabije, zobaczysz. Dobra, dobra.
O nie!
Tak!
Ale centralnie wpadłem do ognia!
I ja też!
<laughs>
O nie! Co ty mówisz? Czegoś takiego się nie spodziewałem, naprawdę. Jakby ta pułapka jest taka, że jej się nie da uniknąć.
Wow, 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 wow!
Ej, naprawdę jestem trzeci, prawie byłem pierwszy, okej?
Będę czwarty, będę... No nie no, gościu mi... A, ja myślałem, że mi coś podrzucił. Czekaj, nie, nie usuwaj tego odcinka!
Więc ile mamy punktów, żelazny?
Daj mi wygrać, daj mi chociaż...
Mamy, mamy punktów cztery zero, okej?
Daj mi chociaż dojść do końca, Doknes!
Zostawcie łapkę w górę w tym momencie.
Jestem na końcu, jest...
Wracamy na kolejnej mapie. Ta wygląda bardzo obiecująco i chyba kiedyś na niej... A nie, jednak chyba na niej nie grałem, bo przynajmniej...
Jestem goniącym!
Jakim goniącym, stary?
Ty! Nie no, no tym pułapkującym!
To, to stary nie jest Berek, <laughs> tylko death run.
Dobra, <laughs> wiesz co?
Coś ci się, stary...
Zgadnij, kto będzie pierwszą osobą, która umrze. Zgadnij.
No nie wiem, stary.
Zgadnij. Czekaj, gdzie ty jesteś?
No nie wiem, stary, ty...
Ty z przodu już jesteś? No nie!
<laughs> Tak!
Gdzie ty jesteś?
Jesteś, stary, bardziej beznadziejny niż stary nie wiem co.
Czekam tu na ciebie. Czemu ty masz młota w ogóle na banerze?
Niż opony letnie w lat, w zimę.
Ty jesteś młotem, człowieku. Dobra, mam cię!
O nie!
Mam cię! Jest!
O nie, stary, ty teraz będziesz robił pod górkę, nie?
Tak, to będzie dziesięciominutowa mapa. Zobaczysz, będziesz ostatni.
O, o nie, o, o, spadaj, spadaj, żelazny, spadaj.
Nie mogę tego uruchomić. Dobra, dobra. Jestem gotowy, jestem gotowy, jestem gotowy. A, jest! Nie! No nie!
<laughs> To nie byłem ja, debilu!
Jak nie byłeś ty? Jesteś tu, nadal.
No to nie byłem ja, ja biegnę cały czas dalej.
No widzę cię cały czas, krowo, no! Czemu masz w ogóle młot?
Aha, no w sumie tak, no...
Czy ty jesteś jakimś młotem normalnie? Masz młota na... Nie wiem, dobra. Już wszyscy o tym wiemy.
<laughs> Tego się nie spodziewałeś, żelazny!
Co ty, jak ty to robisz? Jak ty...
No...
Gdzie ty jesteś już dalej?
No, ja jestem gdzieś tutaj daleko, spokojnie. O nie, nie doskoczyłem!
Gdzie jest wyjście? A ja cofnąłem się, ja się cofnąłem zamiast iść dalej!
<laughs> O nie, zaraz... Aha, co to jest za mapa? Ej, ja tutaj na pewno raczej nie grałem, chociaż no nie wiem, nie chciałbym powiedzieć o głupiego, jakoś specy...
Ej, ty chyba jesteś pierwszy, nie. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, stary, ja naprawdę...
Ej, bo ja biegnę do przodu i ja cię nie mogę znaleźć!
Ja, na, ja naprawdę, stary, nie wiem, gdzie ja jestem. Ja ci teraz nie powiem nawet. Chyba tak mi się wydaje.
Ej, to nie, nie wiem, czy to jest fair, że ja cię tylko gonię, ale to dobra, pewnie mnie zaraz zbadują. E...
To nie jest w ogóle fair, stary, i mam taką nadzieję, że administracja HiveMC cię zbanuje.
<laughs> Też mam taką nadzieję.
To jest...
Dobra, czy jesteś koło T N T?
O nie, tu jest znowu ta woda! Ej, jak to się stało, że... Okej, nie, never mind.
Jaka woda, Doknes, gdzie ty jesteś? Jestem z przodu gdzieś, ty nie jesteś z przodu, co nie?
Stary, nie wiem, no chyba...
Nie jesteś pierwszy.
Nie wiem, stary.
Nie ma opcji, żebyś był pierwszy, bo jestem przy pierwszej osobie. Dobra, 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 wracam się do tyłu, bo... No, wracam do przodu, tak. Eee...
Wracam <laughs> się do przodu.
Tu jesteś! Mam cię, świnio!
<laughs>
Ej, świnio. <laughs> No.
No niestety, niestety.
Czemu te pułapki nie działają? Działają!
O nie!
Dobra, mamy to! Jest!
Kurde, myślałem, że mi się uda, no.
No, no, uda ci się. Nic ci się nie udaje.
Pyk, pyk.
Dobra, mamy to. To nie, no!
Tam była jeszcze druga.
Szybko idziesz, szybko. No Doknes, no przestań wolniej!
<laughs>
Dobra, to jest. Nie!
Haha!
No co ty robisz?
Tego się nie spodziewałeś, żelazny.
Jak ty cheatujesz chyba normalnie.
No niestety, niestety, jestem i tak szósty, no może to nie był pierwszy wynik, ale zawsze jest spoko.
No dobra, jestem tu.
Z tego wszystkiego w sumie to już przestaliśmy <laughs> liczyć te punkty, ale wiadomo, że ogólnie ten żelazny nie ma totalnie szans.
Wydaje mi się, że jest cztery do pięciu dla mnie, ale...
I teraz, stary, na tej mapie musisz uratować swoją godność. Jak tą mapę też z nią przegrasz, to, to nie ja, a ty jesteś krową w takim razie.
Ja jestem golemem, zacznijmy od tego. Golemy są waleczne i nawet jak przegrają, to wygrają.
Ej, czekaj, a gdzie jest ten aktywujący pułapki?
Nie, to nie ma sensu.
Okej, on biegnie chyba za pierwszymi...
Je- jest, ale ma jakby nas gdzieś, tak z tego co widzę.
O nie!
O nie, tego nie przewidziałem. Dobra, never mind.
Czego? Co, co, co ty robisz? Tu się skacze na dół.
A! O, dobra, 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 dobra. O.
Jestem obok ciebie, dobra, jest.
Dobra, spadaj żelazny, i tak nie będziesz miał szans. I tak...
Ja będę tu pierwszy jeszcze.
Na tej mapie, stary, nigdy w życiu nie grałem, więc tutaj mamy do, dokładnie równe szanse. Jeden wie... O nie! Ale to, by, to, to już nie było fajne, to mi się nie podobało. Jesteś przede mną czy za mną?
W sensie ja mam wrażenie, że ja, ja nie wiem, gdzie ja jestem, ja mam wrażenie, że ja w ogóle jakby pierwszy raz gram w ten tryb, więc tyle masz przewagi.
Wow. Zaraz, aha, to tam trzeba, okej. Dobra, idę dalej. E, no stary, ogólnie to co ja ci mogę powiedzieć innego niż to, że... Ups.
Uratuję swoją godność, jestem przy jakimś wodospadzie, to jest daleko czy blisko?
Wow! E, to stary, to już jesteś w tyle na pewno.
To jest chyba daleko. <laughs> Na luzie, na, na luzie tu jest jakiś gościu koło mnie, który mi...
To tyle ci mogę podpowiedzieć.
O, dobra, pomaga... Nie pomaga mi, właściwie chcę mi przeszkadzać, bo mi T N T aktywuje. Ale i tak na szak, ja myślę, że ty jeszcze sobie tam zepsujesz swoje życie i nie... Co? No, przegrasz po prostu.
Nie wiem, stary, jak dla mnie to życzysz mi naprawdę źle i bardzo niemiło z twojej strony.
Ale wiesz, co będzie niemiłe, jak przegrasz, a to na pewno się stanie.
O nie, ja tutaj w ogóle cały czas biegnę. Prób- próbowałem tymi boostami dogonić gościa przede mną, ale mi się nie udało. Ale teraz będę miał okazję, bo zginął w ogniu, spalił się, dobra, biegnę dalej. O nie, on to przeskoczył, goddammit. Ej, o co chodzi, że... O nie! Kurde, było tak dobrze. Ej, już i tak nie będę pierwszy w sumie.
Nie umarłem gdzieś od minuty, więc chyba jest okej. Widzę cię chyba!
O nie...
Widzę cię! Doknes!
Jak to?
Czekaj, czy ja cię widzę, czy ja cię nie widzę? <laughs> Nie, to wszyscy mają młoty na, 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 na głowie.
Nie, nie widzisz mnie, nie, stary.
<laughs> Nieważne.
No stary, nie, jak dla mnie to ty jesteś młotem.
Dzięki. To ja jestem ten niemiły, przed chwilą powiedziałeś. Fajnie.
No bo jesteś, a y, dodatkowo mogę ci powiedzieć, że nie uratowałeś swojego honoru, bo przegrałeś.
Uratowałem! No bo ty nie pokazujesz tych map, w których ja wygrywam, no!
Więc y, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, to by było naprawdę bardzo fajne z waszej strony.
Wbijajcie do przegranych.
Y, I trzymajcie się. Na razie. No i pa pa.
Było żałosne.
Ty jesteś żałosny.